Ashanti Tarot, witajcie moi drodzy bardzo serdecznie ponownie na moim kanale i dzisiaj zapraszam Was na czytanie, w którym sprawdzimy wiadomości od osoby, o której myślicie, którą macie gdzieś tam głęboko w sercu. To będą raczej takie wiadomości od wyższego ja tej osoby. Coś, co gdzieś tam siedzi głęboko w podświadomości, ale w tej chwili nie może zostać wypowiedziane. No zobaczymy, co tutaj karty będą chciały nam przekazać, a raczej Wam. <laughs> Także wybierzcie kamień, który Was przyciąga, bądź grupę i zaczynamy. I witam serdecznie wszystkie osoby, które wybrały grupę numer 1. Pamiętajcie, moi drodzy, czytanie jest ogólne, także bierzcie to pod uwagę, bierzcie to, co pasuje do Waszej sytuacji, resztę zostawiając. A jeżeli interesuje Was przekaz indywidualny, to pozostawiam maila pod tym filmem. I przechodząc już do tego, co ja tutaj widzę. <clears throat> No tutaj być może niektórzy z Was, a nawet większość, tak, pytacie o osobę, z którą w jakiś sposób ten kontakt jest ograniczony. Być może dzieli Was jakaś odległość, albo tu nie macie w tej chwili w ogóle kontaktu, tak? Może jest czas separacji i ta osoba gdzieś schowała się do swojej skorupy. Nie dlatego, że ucieka przed Wami, tak? To musicie wiedzieć, tylko dlatego, że prawdopodobnie tutaj przechodzi przez czas, gdzie jest w jakimś takim konflikcie wewnętrznym, sama, sam ze sobą i tu nadchodzi czas zmian, nadchodzi czas podjęcia decyzji. To mogą być i w zależności właśnie teraz od Waszej sytuacji, decyzje dotyczące tego, jak ta relacja między Wami ma dalej wyglądać, decyzje dotyczące wejścia na taki wyższy poziom zaangażowania, jeżeli na przykład jesteście razem. Bo co jest pewne, to to, że no jesteście niezwykle ważni dla niej, dla niego i tu ta osoba widzi gdzieś tam Was razem w przyszłości. Tutaj są takie dalekosiężne, że tak powiem, długoterminowe plany, cele związane z Waszą osobą. Co do tego nie mam wątpliwości, że Że w wielu przypadkach jest tak, że gdzieś tam w podświadomości ta decyzja już została podjęta, ale trzeba wykonać krok naprzód. Trzeba przejść przez te drzwi, dokonać pewnej takiej inicjacji, zmiany, transformacji. Tylko że tu nie chodzi tylko i wyłącznie o zmianę w tej osobie. Tu zależy również od Was samych. Pamiętajcie, szczególnie w tej grupie to widać, że Wy również musicie popracować nad sobą. Być może część z Was już wykonała jakąś pracę, ale no mówię, jest to energia ogólna, więc <clears throat> zawsze bierzcie to pod uwagę. No bo zdecydowanie tutaj ta osoba nie mówi Wam wszystkiego. Tak jakby nie chce, nie jest gotowa, tak, powiedzieć, opowiedzieć o swoich planach, powiedzieć tak jakby wyrazić to, jakie są jej, jego lęki, obawy w związku z Wami, bo tu jest bardzo silne połączenie. Bardzo silne połączenie i ja bym powiedziała, że tak jakby to spełnienie, jeżeli tego pragniecie właśnie, tego połączenia, tej unii, to spełnienie już tak jakby jest bardzo blisko. To się dzieje. To jest, ja mam wrażenie, że to jest ten czas dla Was. Ale to, co jeszcze musicie zrobić, to odpuścić wszystko to, co Wam nie służy. I być może ta osoba również to musi zrobić. Tu chodzi o relacje, tak? Jeżeli któreś z Was być może jest jeszcze w jakiejś relacji. Tu chodzi też o osoby z bliskiego otoczenia, które zamiast dodawać, to zabierają Wam energię. W niektórych przypadkach to może chodzić o takie zmiany po prostu prozaiczne. Odrzucenie wszelkiego pożywienia, które nam nie służy, wszelkich takich złych, niezdrowych nawyków, które powodują, że wasze wibracje są nisko, tak? Bo tu nadchodzi jakaś taka potężna moc uzdrawiania.
Poczujecie zastrzyk energii, oświecenia, przebudzenia, co pomoże Wam osiągnąć ten kolejny poziom. Poziom, o którym tak bardzo marzyliście, tak? Niektórzy z Was być może jeszcze muszą odpuścić tą chęć kontroli sytuacji. Dlatego też przyjrzyjcie się swojemu otoczeniu, przyjrzyjcie się osobom, którymi się otaczacie. Przyjrzyjcie się, czy właśnie tutaj w Waszym życiu te relacje, które tworzycie, nawet z przyjaciółmi, czy są oparte na takiej równowadze, tak? Czy to mogą być nawet relacje z rodziną, bo tutaj tak jakby ta osoba, te wyższe ja tej osoby chciałoby Wam przekazać, że czas najwyższy wyjść z tej roli takiego opiekuna, opiekunki wszystkich dookoła. Czas, żebyście, niezależnie czy tutaj mówię do mężczyzn, czy do kobiet, weszli w tą energię, no tutaj akurat jest cesarzowa, tak? Ale w tą energię, która myśli o swoich potrzebach, tak? Te potrzeby są na pierwszym miejscu. Oczywiście to nie jest absolutnie, nie ma tu krzty egoizmu, tego w takim niezdrowym sensie, ale chodzi o to, żebyście przestali przedkładać potrzeby innych nad swoje. Macie skupić się na tym, czego pragniecie. Macie tak jakby rozwinąć skrzydła, wejść właśnie na ten kolejny level. W pełni pokochać, zaakceptować siebie i emanować tą miłością na zewnątrz. Tutaj też może być taka wiadomość, że ta osoba obecnie przechodzi jakiś taki, no to już wspominałam, ten konflikt wewnętrzny, tylko tu właśnie to może być konflikt związany z najbliższą rodziną tej osoby, z domem, tak? Tutaj mogą pojawić się w życiu tej osoby jakieś problemy finansowe, co znowu powoduje, że, no mówię, ta osoba wydaje się, jakby się oddalała, jakby tutaj chowała się do swojej skorupy i tkwiła w jakimś takim zawieszeniu. Ale mówię, decyzje już zostały podjęte.
Mimo że tutaj jest taka dosyć bierna energia, to im bardziej Wy skupicie się sami na sobie, same na sobie, tak? Poczujecie tą pełną moc takiej obfitości, dobrostanu, zobaczycie, że, no mówię, zobaczycie namacalnie te zmiany. O tak. Nie wiem, czy to jest gdzieś tam dla Was jasne, ale <laughs> mam nadzieję, że tutaj odnajdziecie coś dla siebie. Bo ja czuję, że tutaj tu jakieś kwestie idą naprzód. Ta osoba, o której myślicie, przestaje oglądać się za siebie i tak jakby chce iść w nowym kierunku. Mocno tutaj nam się zarysowuje trygon Ziemi, szczególnie Panna i Byk. Ale pamiętajcie, tutaj może to dotyczyć każdego innego znaku. Także no, to tyle. Dajcie znać w komentarzu, jak to z Wami rezonuje. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie i do usłyszenia w kolejnym czytaniu. Trzymajcie się, pa pa. I witam serdecznie wszystkie osoby, które wybrały grupę numer 2. Pamiętajcie, czytanie jest ogólne, także bierzcie to pod uwagę. Jeżeli interesuje Was przekaz indywidualny, to pozostawiam maila pod tym filmem. A przechodząc już do Waszej energii dwójki, to tutaj co za sytuacja się rysuje? <clears throat> Jeżeli tu możecie pytać o kogoś, z kim czujecie silne, głębokie połączenie, również jak w przypadku jedynek, to może być Wasza bratnia dusza, Wasz bliźniaczy płomień. I być może czekacie na jakiś zdecydowany ruch ze strony tej osoby, bo trochę tak wygląda, że dla niektórych tutaj mam wrażenie, że ta osoba potrzebuje trochę więcej czasu na to, żeby dokonać jakichś tam zmian w swoim życiu, żeby z odwagą, pozbywając się tego lęku, tych obaw, wykonać krok naprzód i ruszyć w kierunku nowego początku. Tym nowym początek może być ta relacja z Wami, pełna takiej równowagi i harmonii, szczególnie jeżeli do tej pory tego nie było. Tak? Być może do tej pory ta osoba nie wykazywała inicjatywy, była wycofana.
I tutaj dla takich osób, tak, jeżeli mnie słuchacie, to wiosna, lato mogą być takim ważnym okresem, szczególnie lato dla Was. Okresem, gdzie ten nowy cykl się zacznie. Gdzie pojawi się zdecydowanie większa aktywność. Pojawi się zupełnie nowa energia pomiędzy Wami. Bo tutaj tak jakby ta karta wyroczni no, oznacza jakiś ruch, więc Wy macie się przygotować do tych zmian. Zastanówcie się, czy być może sami nie potrzebujecie trochę czasu na ogarnięcie pewnych rzeczy w swoim życiu, na, nie wiem, zrobienie miejsca dla kogoś nowego, tak, dla tej osoby. Czy w pełni świadomie jesteście właśnie gotowi, czy gotowe na to właśnie, żeby tu budować te relacje. Czy potraficie otworzyć się na to otrzymywanie? Czy potraficie również dawać? No bo, no mówię, tutaj to lato może być znaczące. Wiecie, co teraz tak jakby usłyszałam, to to, że, bo patrzę na tą dziewiątkę mieczy, ale ewidentnie macie do czynienia z kimś, kto tutaj czymś się martwi. I tu możecie mieć do czynienia właśnie z tym, z taką osobą, która boi się gdzieś utraty swojej niezależności, boi się wyjść z takiej strefy komfortu, odpuścić wszelkie, ale to wszelkie blokady w swojej głowie. No i tak jak powiedziałam, jak ten tutaj głupiec, zacząć coś nowego, niezależnie od okoliczności, niezależnie od tego, co powiedzą tutaj inni, tak? Nie zważając na te przeszkody, więc być może tutaj również mówię do osób, które są w jakiejś takiej relacji, gdzie nie macie kontaktu, tak? Może jest jakaś separacja, może tutaj, bo mamy tą ósemkę pucharów, może tu niektórzy z Was pytają o kogoś, kto jeszcze jest w relacji i było to zwlekanie, odkładanie decyzji na później.
Ta osoba wie, czego chce. To nie jest tak, że ja tutaj czuję zdecydowanie, że i ta osoba tak jakby chciała wam to przekazać, chciałaby Wam to przekazać, że tu jesteście tym jedynym wyborem. Na poziomie duszy to połączenie jest oczywiste. Nie ma żadnych wątpliwości. Z tym, że no, tutaj może być dosyć taka powolna energia i jeszcze kilka miesięcy może to potrwać. Tak. Jeszcze teraz, co słuchajcie, <clears throat> przyszło do mnie, to być może niektórzy z Was muszą sobie zamienić energię, tak? Bo może być taka sytuacja, że to Wy musicie dokonać wyboru. I ta osoba gdzieś tam jest właśnie pełna obaw, że to Wy będziecie przedkładać ten swego rodzaju komfort, bezpieczeństwo nad to, co możecie stworzyć razem, tak? Bo tutaj jest to przekonanie, jest ta pewność, że razem możecie stworzyć właśnie, tak jak powiedziałam, relację pełną harmonii i pełną równowagi, gdzie nikt nie czuje się w jakimkolwiek sensie pokrzywdzony. Bo oboje jesteście osobami, które potrafią bezinteresownie kochać. Które nie tylko właśnie czerpią, ale przede wszystkim potrafią dawać, tak? I jest to, i będzie to pięknie zrównoważone. Jeżeli tutaj jesteście już w jakiejś relacji, to może być teraz czas albo zbliża się. I to nie, słuchajcie, nie musicie czekać do lata oczywiście, no bo mówię, to jest energia też na teraz, więc tutaj teraz możecie przeżywać, przechodzić właśnie taki piękny czas, gdzie w tej relacji jest bardzo dużo aktywności, gdzie można poprawić te swoje życie miłosne. Być może tutaj ta osoba też myśli nad jakimś wyjazdem z Wami, tak? Tutaj jest takie planowanie, planowanie czegoś miłego. No, to może być właśnie jakaś taka wycieczka wspólna wasza.
Ale to już bardziej powiedziałabym dla osób, które są w jakiejś relacji i tu pytacie o swojego partnera, partnerkę. Tu może się pojawiać jakaś taka obawa jedynie o dzieci, tak? O to, że nie, gdzieś tam, czy wy, czy wasza osoba, że tutaj nie będziecie w stanie być może poradzić sobie z jakimiś takimi problemami, ale te obawy, te lęki już niezależnie od waszej sytuacji są tylko, że tak powiem, w głowie tej osoby. W rzeczywistości tak jakby nie ma co popadać w paranoję. I tu poradzicie sobie z tymi problemami. Wyjdziecie z tej sytuacji zwycięsko, bo nawet pod spodem jest szóstka mieczy. Czyli tak jakby idziecie naprzód. Idziecie w dobrym kierunku, nie oglądając się za siebie, zostawiacie to, co trudne, za sobą. Także też całkiem pozytywny przekaz. Nawet, i mówię, jeżeli tutaj aktualnie wydaje Wam się, że sprawa jakaś jest beznadziejna i nie da się jej rozwiązać. No, także <clears throat> tak to wygląda. Dajcie znać, jak to z Wami, drogie dwójki, rezonuje. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie i do usłyszenia w kolejnym czytaniu. Trzymajcie się, pa pa. I witam serdecznie wszystkie osoby, które wybrały grupę numer 3. Pamiętajcie, przekaz jest ogólny, także bierzcie to pod uwagę. Bierzcie tylko to, co pasuje do Waszej sytuacji, resztę zostawcie. A jeżeli trójki interesuje Was przekaz indywidualny, to pozostawiam maila pod tym filmem. I tak, przechodząc już do Waszego czytania tej energii, co osoba, którą macie w sercu, chciałaby Wam przekazać, tak? A raczej być może bardziej takie wyższe ja tej osoby. Zacznę od tego, że tutaj możecie pytać o kogoś, z kim no tu mamy trochę taką energię bratnich dusz, tak? Ale to też być może jakaś taka, pytacie o swoją pierwszą miłość, o osobę z przeszłości, z którą bardzo dużo Was łączyło. Być może tutaj sprawy się pokomplikowały i w tej chwili nie jesteście razem.
Więc powiem tak, no, ta osoba mocno się zablokowała. Mocno się zablokowała i tak jakby widzę, że tutaj wręcz uciekała przed Wami. Nie potrafi się odnaleźć, nie potrafi dokonać wyboru. Tak jakby chciałaby Wam przekazać, jakby była właśnie między światami. I tutaj jest taka walka wewnętrzna, gdzie z jednej strony macie do czynienia z kimś, kto jest mocno, kto mocno tkwi w swoim ego, kto mocno tkwi w świecie materii, tak? Albo w takich swoich schematach, przyzwyczajeniach, tak? Czymś, w czym wyrósł po prostu i wręcz tak jakby nie chciał zobaczyć, że może być inaczej. A z drugiej strony mamy ten drugi świat, tak? Ten świat ducha, ten świat bezwarunkowej miłości, do którego ta osoba gdzieś tam podświadomie również ciągnie. Jej dusza tam ciągnie. I gdzieś nie widzę, znaczy w tej chwili no, osoba, o której myślicie, jest w jakiejś takiej trudnej w ogóle życiowej być może sytuacji, gdzie wszystko się zawaliło. Być może tutaj dlatego, że na przykład, no może pytacie o byłego partnera, partnerkę. I no i tak jak powiedziałam, nie potrafi się odnaleźć. Nie, tak jakby nie widzi możliwości, żeby znaleźć ten złoty środek między jednym a drugim światem, tak? Między tym, żeby mimo wszystko kierować się tym sercem, ale również odnosić sukces w tym codziennym życiu. Żeby nie tylko być na przykład uduchowionym, uduchowioną, ale też mimo wszystko stąpać twardo po ziemi. Więc na razie tak jakby ta osoba chciałaby Wam przekazać, że że tutaj nie potrafi sobie poradzić z tymi schematami. I mimo być może powracania ciągle do Was, tak, to tu ja bym była uważna na to, co mówi, co Wam obiecuje, tak, albo będzie obiecywać, bo to będzie tak jakby nie płynęło z serca, tylko płynęło z ego. Tu jest kierowanie się jakąś taką żądzą, pożądaniem. Bo może być sytuacja, tak jak mówię, że macie do czynienia również z kimś, kto pojawia się i znika. Z kimś, kto wydaje Wam się, że nie wie, czego chce. I faktycznie ta osoba jest rozbita. Jeżeli mówimy, znaczy jeżeli tutaj, no bo tak dla większości czuję, że pytacie o kogoś, kto był w Waszym życiu i tutaj coś się zakończyło, to ta osoba naprawdę to przeżywa. Być może jego twarz jest zupełnie kamienna, nie wyraża żadnych emocji, ale w środku jest ogromne cierpienie, ogromny ból, tak? Tylko oczywiście nie bierzcie tego do siebie, bo to jest droga tej osoby. To nie ma nic wspólnego z Wami, tak? Ta osoba gdzieś tam musi po prostu odrobić tę lekcję. I to będzie jej potrzebne do tego, żeby ponownie doświadczyć takiej polaryzacji, tak? Między właśnie tym doświadczeniem duchowym, a tym osobistym sukcesem w życiu codziennym. Więc tu może dojść do takiej zmiany, transformacji, ale będzie to bolesne, będzie to trudne. Ta osoba tak jakby będzie musiała się podnieść z tego dna, żeby zdać sobie sprawę, że można inaczej. Być może niektórzy są już na półmetku, a nawet bliżej, tak? Ale mimo wszystko, no pod spodem, słuchajcie, mamy siódemkę denarów. Mimo wszystko jeszcze tutaj siódemkę denarów, ósemkę pucharów, więc tu jeszcze potrzeba czasu, by ta osoba zrozumiała, że No, że czas najwyższy odpuścić wszystko to, co nie służy jej, temu najwyższemu dobru. Ale czy jeżeli zadajecie sobie pytanie, czy ona jest zdecydowana, czy zdecydowany na Was, no tutaj nie. Tutaj jest dużo niepewności, tutaj jest poczucie wręcz takiej, ja bym powiedziała, porażki i mimo być może uczuć, no nie ma tu zdecydowania, tak, by zawalczyć, by stanąć w prawdzie na chwilę obecną. Idą zmiany, ale na to jeszcze trochę czasu. Słuchajcie, trójki. Także no tyle. Dajcie znać, jak to z Wami rezonuje. Czekam na Wasze komentarze, jak zawsze. To tyle. Pozdrawiam Was bardzo, bardzo serdecznie i do usłyszenia w kolejnym czytaniu. Trzymajcie się, pa pa.